Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj LEGO City 4+, a dokładnie buldożer budowlany. 80 zł za 126 elementów. Jeśli nie chcecie zapłacić 80 zł, tylko mniej, to w Alto jest niższa cena. Chyba 60 parę złotych w momencie, kiedy nagrywam, więc całkiem spoko. A jeśli chcecie zapłacić katalogowo, no to cóż. Dobra, co do samego wyglądu zestawu, mamy tutaj wspomniany buldożer, mamy też taką kulę wyburzeniową, mamy też troszeczkę brików z fakturą cegiełek, ale nie standardowych 1x2, tylko 1x4, które pojawiają się zdecydowanie rzadziej. No i możemy tutaj się całkiem nieźle pobawić. Są też gąsienice, więc ogólnie rzecz biorąc, jak na zestaw taki 4-plusowy jest naprawdę spoko. I tak jak mówiłem w holu, wydaje mi się, że tak na pierwszy rzut oka ten zestaw nie wygląda jak standardowy 4+, bo tak szczerze mówiąc, to wizualnie od normalnych konstrukcji z LEGO City mocno się nie odróżnia. To znaczy, że LEGO City jest coraz bliższe 4-plusowym zestawom, aniżeli w drugą stronę. No ale co my możemy z tym zrobić? Nic, ale możemy zobaczyć, jak ten buldożer się prezentuje. Idźmy na stół i otwórzmy pudełko. No to otwieramy i zaraz pojawimy się na placu budowy. Przede wszystkim podobają mi się tutaj też te tile z ostrzeżeniami. Mamy jakieś znaki informacyjne, to jest spoko. Mamy tutaj też tile'a z pasami ostrzegawczymi, ale on gdzieś tam czasem się pojawia, czy w takim kolorze, czy w tym czarno-żółtym, ale tutaj naprawdę jest całkiem sympatyczna zawartość. Tak jak po prostu chcemy obdarować kogoś niewielkim, w sumie dość niedrogim zestawem, a chcemy mu dać masę frajdy, to wydaje mi się, że to może być całkiem spoko opcja. Oddzielnie znajdziemy podwozie, no bo w 4-plusowych setach tak to najczęściej bywa. Mamy też gumowe gąsienice. Ja nie do końca jestem przekonany do tego elementu, jeśli chodzi o jego jakość, bo ta guma jest taka, powiedziałbym, mocno średnia. Mamy też dwa worki z klockami i dwie instrukcje. Tutaj oczywiście sobie bierzemy tą koparkę, a tutaj właściwie ładowarkę, chociaż ani to kopie, ani ładuje, to tak spycha bardziej. No i tutaj mamy oczywiście jeszcze kulę wyburzeniową wraz z betoniarką. Zaraz sobie to wszystko poskładamy. Ja tylko może zmienię kadr i też pokażę Wam na podglądzie, bo ten zestaw jest niewielki, więc myślę, że kiedy są takie małe sety, to mogę robić dla Was speed buildy, bo wiem, że Wy też chcecie, ale składanie dużego zestawu, który ma kilkaset elementów, no to już nie jest przyjemność, żeby robić z tego speed build, a tutaj myślę, że można sobie tak czasem popuścić i też, wiecie, popuścić wodze fantazji i po prostu taki speed build dla Was zrobić.
Tego zestawu nie mogę nazwać inaczej aniżeli uroczy, no bo trudno mu tego uroku odmówić. On jest niewielki, ale zarazem jest tutaj całkiem dużo elementów. Możemy pojeździć pojazdem, możemy pomachać kulą wyburzeniową, możemy urobić trochę betonu w betoniarce i naprawdę jest tutaj co robić. Ja jestem zachwycony, bo rzadko kiedy czteroplusowe zestawy tak mocno chwalę. Tutaj już tak mam od początku, ale on naprawdę dobrze wygląda. Zresztą zobaczmy może najpierw akcesoria. Wśród akcesoriów znajdziemy takie pachołki, które możemy oczywiście rozstawić na budowie. Mamy też betoniarkę, którą możemy kręcić. Oj, teraz groszki wypadają ze środka. Zresztą być może widzieliście na speedbuildzie, jak włożyłem je do środka, następnie wszystkie mi się wysypały. Tutaj mamy też młot, więc możemy coś oczywiście sobie pokruszyć. Mamy też ten znak ostrzegawczy, o którym mówiłem Wam wcześniej. No i mamy tutaj takiego kopiącego ludzika, mamy też głowę minifigurki w hełmie i oczywiście mamy troszeczkę takich bloków do budowania. Możemy sobie z tego ułożyć fragment muru, o na przykład coś w ten deseń, a potem użyć tej kuli wyburzeniowej i za jej pomocą po prostu to wszystko zlikwidować. Żeby nie było, że tylko tak wymyślam, no to pokażę Wam teraz, jak to działa. Jest kula, pff, tylko jeszcze brakuje Miley Cyrus, która by na niej siedziała i by śpiewała o Wrecking Ball. No ale to może nie jest moment, żeby o tym opowiadać. To skoro już jesteśmy przy tej kuli wyburzeniowej, to pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy oczywiście takie ramię, gdzie możemy sobie to dźwigać, obniżać i też tutaj ustawiać, jak nam się tylko podoba i jak nam będzie wygodnie. Na przykład w ten sposób obniżamy sobie i ona wtedy dzięki temu ma taki większy zakres. Prawie z ziemi będzie to zbierać. Mamy oczywiście tutaj też jakieś parametry na podglądzie tych ekranów, gdzie możemy zobaczyć, jak operator sobie to wszystko ogarnia. Tutaj też jest taki hak. W sumie nie wiem, czemu on ma służyć, ale jest, więc skoro jest, to niech będzie. Żeby nie było, że nie wiadomo, jak tutaj wejść na górę, mamy też oczywiście taką drabinkę, która ułatwi nam na górę właśnie wejście. Mamy tutaj też tego tile'a 1x4 z tym nadrukiem ostrzegawczym oraz trochę akcesoriów w postaci młota i łopaty, więc rzeczywiście można całkiem nieźle tutaj sobie to powyburzać i szczerze mówiąc, mimo takiego prostego rozwiązania, zobaczcie, jak to lata. I często jest też tak, że te kamienie się rozpadają, a tutaj bardzo mocno się trzyma, mimo tego, że on w środku w żaden sposób nie jest spięty za pomocą jakiegoś choćby na przykład bara. No to jeszcze pora na ten transporter budowlany. Powiedzmy, że tak to się będzie nazywać. Mamy oczywiście napęd gąsienicowy. No i tak jak mówiłem wcześniej, ja nie jestem fanem tych gum, ale gdyby tutaj właściwie jeszcze wstawić po jednej feldze, to może po prostu on płynniej by jeździł, bo zawsze na takich szorstkich powierzchniach on niestety średnio sobie radzi. On, właściwie one, bo to dwie gąsienice mamy, jedną z jednej strony, drugą z drugiej. W środku oczywiście jest kabina dla kierowcy, jest tutaj kierownica, możemy sobie to mocniej odgiąć, wstawić tutaj minifigurkę. Ja się zastanawiam, czy właśnie na odwrót tego nie zrobiłem, czy Tak to nie powinno być, bo tam mi ciągle to wypada. O, tutaj mamy większy zakres ruchu i pewnie tak to właśnie miało być. Mamy tutaj też jakieś wydechy. Jest oczywiście łyżka, którą możemy sobie regulować. Mamy tutaj też te tile ostrzegawcze, właśnie żółto-czarne, a tam mieliśmy biało-czerwone. No i mamy też przyczepkę, w której możemy sobie oczywiście coś wozić po terenie budowy. No i niech to będą właśnie na przykład te bloki budowlane. Powiedzmy, że właśnie ktoś teraz jedzie i zaraz będą budować jakiś budynek, robi pyr, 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 pyr. W zestawie znalazło się również miejsce dla dwóch minifigurek budowlańców. Każdy z nich wygląda inaczej. Mają wdzianka w innych kolorach, mają nawet spodnie w innych kolorach, więc zadbano o takie detale, to akurat na plus. Tutaj ten gość nawet ma jakieś takie upaćkanie na twarzy, więc widać, że praca wre i ewidentnie nie ma opierdzielania się. No to jeśli chodzi o minifigurki, to myślę, że więcej chyba nie ma sensu pokazywać. One też często w podobnych wersjach pojawiają się w książeczkach czy też gazetkach. Bez dwóch zdań to jest naprawdę dobry zestaw. Mimo 4-plusowych uproszczeń można go traktować jako pełnoprawne LEGO City. Zresztą LEGO City czasem ma gorsze zestawy aniżeli ten 4+, takie regularne LEGO City, więc to regularne LEGO City powinno się wstydzić przed tym 4-plusowym. A jak? Nie będziemy się tutaj rozmieniać na drobne. Naprawdę polecam Wam ten zestaw. Można fajnie pobawić się w taki klimat budowy i zdecydowanie mocno go poczuć. Ja zestaw polecam bez żadnego tutaj przymrużenia oka. To jest naprawdę udany set, tak żeby się pobawić, żeby po prostu poczuć klimat właśnie budowlańców, więc jeśli czegoś takiego w LEGO szukacie, to zdecydowanie po ten zestaw możecie sięgnąć. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!